Daj mi wreszcie spokój. Czemu się na mnie uparłeś? Dlaczego mnie dręczysz? Siło nieczysta.
Coś cię dręczy. Co takiego?
Zapytam wprost. Jesteś człowiekiem? Wybacz, ale nie dowierzam własnym zmysłom.
Tak, jestem żywy, jeżeli o to ci chodzi. Nie wierzysz własnym zmysłom? Dlaczego?
Dręczy mnie jakiś demon lub upiór. Nie daje mi spać. Wiem, że czegoś ode mnie chce, ale nie wiem czego. Pojawia się codziennie, a potem znika. Teraz stoi tam, za drzewami.
Nic tam nie widzę.
Nic dziwnego. Jego nie można zobaczyć.
Ale ty go widzisz.
Tylko kiedy wypiję odwar. Boli mnie po nim głowa i mam nudności. Ale wolę mieć tego upiora na oku.
Z czego jest ten odwar? Jestem ciekaw, co wywołało takie silne wizje. Pewnie jakiś grzyb, krzosek, podniwka tanecznik.
Siwujka zwyczajna. Ale byłeś blisko. A, widzę, że znasz się na rzeczy.
Siwujka? O ile wiem, to wymarły gatunek.
Prawie. Udało mi się wyhodować kilka sztuk z zasuszonych zarodników. Miałam nadzieję, że odwar z siwujki pozwoli mi zobaczyć ten koszmar. Miałam rację.
Z tego co wiem, siwujka wywołuje silne efekty uboczne. Ale rzeczywiście może pozwalać dostrzec to, co ukryte. To dlatego ją zażywasz?
Tak, wolę go widzieć. Najgorsze jest wiedzieć, że on tam gdzieś jest, ale nie wiedzieć gdzie.
Dobra, skoro jesteś pewna, że coś tam jest, to zobaczę, co da się zrobić. Rozejrzę się tutaj.
Wiedźmin.
Prawdopodobnie dręczy cię jakiś rodzaj upiora, tylko jeszcze nie wiem jaki. Nie zauważyłeś upływu sił witalnych? Śladów ugryzień na ciele?
Tak, czuję się coraz słabiej, mówiłam ci. A ugryzienia? <laughs> To normalne, pełno tu komarów, pluskiew.
To nie pluskwy. Coś znacznie większego wysysa twoją krew, gdy śpisz.
Ale ja już w ogóle nie śpię. On bez przerwy mnie obserwuje. Jego obecność jest nie do zniesienia.
Niestety niewiele mogę ci pomóc. Nie zlikwiduję czegoś, czego nie widzę.
Mogę przygotować dla ciebie odwar z siwujki. Zostały mi dwie ostatnie sztuki, starczy na jedną porcję. Może wtedy go zobaczysz.
To ma szansę powodzenia. Odpowiednio przygotowany odwar faktycznie może zadziałać. Dobra, spróbujmy tego. Gdybym majaczył coś o jednorożcach lub czarodziejkach, nie zwracaj uwagi.
Geralt, musimy zbadać ten teren. Poszukam tutaj śladów. Uważaj.
Mhm.
Spójrz tylko na to.
Witajcie. Niech cię lebioda chroni od kaca! Witam.
A byłeś w Ofirze? Byłeś w Zerrikanii?
Nie potrzeba wam jakiej pieśni, rycerzu? Albo mema.
Co? Katzenjammer.
A byłeś w Ofirze?